Siemaneczko w nowej serii na kanale, tym razem z modyfikacji Zagadka Orków Prolog. Jest to polska modyfikacja z pełnym polskim dubbingiem, wydana pierwszego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku. Twórcami jest ekipa Dark Modders Team. Był, jest to prolog do pełnej modyfikacji Zagadka Orków, która, nad którą prace trwają, ale raczej projekt umarł, bo z tego, co udało mi się wygrzebać, chyba od dwa tysiące dwudziestego pierwszego nie ma odzewu, nie? Więc no niestety chyba projekt umarł i ostał się tak naprawdę ten prolog i chyba wersja demo Zagadki Orków, ale nie jestem pewien. Natomiast wiem, że prolog jest w pełni grywalny, z pełną polską, e, pełnym polskim dubbingiem i podobno jest całkiem okej. E, kompletnie nigdy nie słyszałem o tym projekcie, ani o tym, tym bardziej o tym prologu, więc jestem bardzo ciekaw, co to będzie. I chyba tyle, nie? A wiem, że akcja dzieje się przed wyciągnięciem Beziego z gruzów z świątyni Śniącego. Wiem, że wtedy akcja się zaczyna dziać. Dostajemy nowego bohatera. E, I co? I chyba zaczynamy, nie? Chyba wszystko powiedziałem. Dobra, sprawdźmy ten prolog. Tak jest. Zobaczymy, czy warto byłoby czekać na pełną wersję, czy nie. Okej. Nowy bohater. Dobra, pokaż mi. Dziesiąty poziom, um, Strażnik Królewski. E, Okej, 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 okej. Dobra, aha, bo my się wcielamy, aha, bo e, przypłynął do Khorinis jakiś e, e, okręt ze strażnikami królewskimi i jakąś legendę sprawdzają, tak? Szukanie jakiejś doliny, czy coś takiego? Z, z takiego krótkiego opisu. Coś tam było właśnie o tych strzępkach. Hmm. Na górze? No w sumie dobra, może być ten pasek szybkiego wyboru. Dobra, nie będę się teraz tym przejmował. Chodźmy poznać jakieś szczegóły może, co jest grane.
Jest i nasza zguba. A już myślałem, że nie żyjesz. Dobrze cię znowu widzieć, żywego i całego.
Okej.
Ciebie też, Orto.
Tak jest. Bardzo, bardzo dobre wrażenie, jeśli chodzi o dubbing, spoczko.
Wszystko w porządku?
Jak na razie tak. Jedynie Erwin nie może się z tym wszystkim pogodzić. Tak wściekłego jeszcze nigdy go nie widziałem. Gdybyś tu był godzinę temu, mógłbyś zobaczyć jego wyraz twarzy.
A co się stało?
Myślałem, że zaraz nas pozabija. Na szczęście tego nie zrobił.
Okej. A, to jest bardzo króciutka modyfikacja, znaczy bardzo, no krótka, cztery pięć godzinek. Ale, ale i tak sprawdzimy. <laughs> Jakby to miało jakiś wpływ. Dobra. E...
Wiesz coś może o tym miejscu? Niestety, ale nic o nim nie wiem. Wiem tylko, że trafiliśmy do odciętej od reszty świata doliny.
A, przez szyb kopalniany.
Nic dziwnego, przez te góry nie przeprawiłby się nawet najtwardszy poszukiwacz.
Okej, czyli to się dzieje na wyspie Khorinis, jakieś nowe rejony. E, szukałem, powiem wam, jakiegoś dłuższego projektu, ale no jest problem, żeby... Znaczy głównym problem jest taki, że bardzo mi zależy na dubbingu, nie? No i to ogranicza, bardzo ogranicza pole poszukiwań, ale trafiłem coś takiego, nie? Zagadka orków, dobra. A są tu jakieś roz-, rozdziały, czy, czy nie? Pełno chrząszczy widzę. A, no i już wszystkie pluginy działają tak, jak powinny działać. O, dobra. Jaką mamy broń? A, kiepski długi miecz, okej. O, chrząszcze mnie tu denerwują. Mogę go rozdeptać? O, pięknie, dobra. Yy... Trochę mam wrażenie, że jest nutka za cicho, a przy Arkonie to troszeczkę przyciszyłem, więc dobra, zróbmy tak. I wiecie co? I, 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 i jeszcze jeden temat. Czułość myszy. No, mam wrażenie, że jest zbyt... No, zdecydowanie. Zbyt czuła. Dobra. Clarence. Aha. Okej. Ma to w dupie. O, ten nie będzie miał.
Patrz, do czego doprowadziłeś.
Ja?
Przez ciebie zawsze są jakieś kłopoty, Clarence. Na następny raz patrz pod nogi. Nie zamierzam po raz drugi lądować znowu w jakiejś dziurze.
Fajny pancerz.
No, nareszcie jesteś. A już myślałem, że na dobre zgubiłeś się w tym szybie.
Kozacki.
Spokojnie, złego diabli tak szybko nie biorą. Oto dowódca może być spokojny.
Dobra. No właśnie, gdzie my jesteśmy?
Gdzie my w ogóle jesteśmy?
To jest dobre pytanie. Przez godzinę twojej nieobecności zdążyłem trochę rozejrzeć się po okolicy. Fakt faktem daleko nie zaszedłem. Nie opuściłem nawet tego wzgórza. Z tego, co udało mi się zaobserwować, to znajdujemy się w dolinie otoczonej szczelnie wysokim pasmem górskim. Widocznie jedyna droga, która tutaj prowadzi, to ten opuszczony szyb górniczy, do którego wpadł Clarence. Podążając tą ścieżką, trafimy do centrum tejże doliny. Zaraz po lewej stronie ścieżki rozpościera się niewielki las. Udało mi się także dostrzec ruiny jakiegoś zamku.
Zamku? Myślisz, że ktoś może w nim mieszkać?
Raczej wątpię w to. Ten zamek to tylko kupa kamieni. Widać, że toczyły się o niego kiedyś zażarte walki.
Okej, brzmi ciekawie. E, mega fajny pancerz. E, oczywiście wiemy, e, skąd się wywodzi, ale jest chyba modyfikowany troszeczkę, nie? Na przedramieniu, e, znaczy powyżej rękawicy, a jeszcze przed barkiem jest taka kolczuga. Chyba nie było tego oryginalnie, albo ja nie pamiętam, cholercia.
Mm.
Czekaj, czekaj, coś mi się przypomniało.
Co takiego?
Czy to nie tą dolinę kazał nam odnaleźć Karalius? Zamek to chyba najlepszy dowód na to, o czym on nam mówi.
Być może przekonamy się o tym. Jeśli to ta dolina, Karalius będzie zachwycony. Wreszcie będziemy szybsi od Togura i Boharta. Tylko na to wszystko potrzebujemy dowodów, których jak na razie nie posiadamy.
Okej, szukamy jakiejś doliny, dobra.
Co zamierzasz teraz zrobić?
Na pewno nie będę stał z założonymi rękami i lamentował nad naszym losem. Rozkazy Karaliusa są jasne. Mieliśmy odszukać tą cholerną dolinę i jak na razie przynajmniej to nam się udało. Trzeba będzie ją dogłębnie zbadać, żeby nie zarzucono nam, że się pomyliliśmy. Tylko na chwilę obecną nie jest to możliwe.
Dlaczego?
Clarence nie może chodzić, a to wszystko przez ten niefortunny upadek. Wpadając do szybu, zwichnął sobie kostkę. I to dość paskudnie. Dopóki nie stanie na równe nogi, będziemy tutaj cały czas stacjonować. Bez niego nie ruszymy w głąb doliny.
Postaram się mu jakoś pomóc.
Okej. Okej. Dobra, e... podnieść tą polną jagodę. Chyba mogę sobie pożyczyć tą zawartość, nie? O, pozbierajmy wszystko. Czekajcie, dziennik zobaczmy. Nie jest dobrze, znaleźliśmy się na jakiejś odludziu, w dolinie zapomnianej przez świat. Erwin, trochę dziwny jego głos jest, ale to takie może czepialstwo. Zdążył się rozejrzeć po okolicy. Po lewej stronie ścieżki prowadzącej z góry rozpościera się niewielki las, zaś w centrum znajduje się zamek. Coś mi to przypomina. Jesteśmy tutaj uziemieni, a to wszystko przez uraz Clarence'a. Będę musiał mu jakoś z tym pomóc. Pomożemy spokojnie, no chłopina miał pecha. Ogarniemy to zaraz, za moment. Ciekawe, jakaś ukryta dolina. Bardzo ciekawie to brzmi. Mamy kuferek. Czy ja mam... <clears throat> Nie mam żadnych wytrychów. Okej, a w ogóle potrafię otwierać zamki? Absolutnie nie. Absolutnie nie. No dobra, trudno. Okej, kurczę, dobra, coś jeszcze w krzaczkach? Pochodnia. Nie mam żadnej pochodni? O. Nie, a która jest godzina? Nie, no są poranne godziny, dobra. Pozbieramy wszystko, co się da, jak to na początku. Ej, na razie to fajnie wygląda. Dubbing i jakby ta miejscóweczka jest też spoczko wypełniona. I zarys fabularny, że tam trafiliśmy do zapomnianej doliny, tylko jeszcze szukamy tego. Rozumiem, że zostało wysłanych kilka ekip i chyba nam się udało, nie?
Okej, nie wiem, czy to pluginy, coś pogrzebałem w pluginach i coś zepsułem, czy modyfikacja o, dodaje ten wskaźnik. Cholera wie, musiałbym, chociaż... Nie no, ty, jedyny plugin, który dodałem to... Nie, dwa dodałem na ekwipunek, bo to w, w Arkonie nie działał. I, a, żeby latające e, stwory się nie bagowały nad głową. A, możliwe, że to modyfikacja to dodaje, dobra. Hmm, tutaj też jest zamknięte, okej. No dobra, jest nas tylko e, czterech. Jeszcze gdzieś dziad jakiś chodzi, ale mniejsza z tym. A, czekajcie, pozbieramy sobie. O, bryłka rudy, spoczko. No, mi się to bardziej teraz przyda. Zardzewiały miecz dwuręczny, dobra. Słuchaj, jest problem, słyszałem, co?
Co z twoją nogą? Słyszałem, że nie możesz chodzić.
Lo.
Boli jak cholera. Mogłem bardziej skupić się na drodze. Wtedy nie doszłoby do tego wszystkiego.
Mogłeś.
Kostka strasznie mi spuchła, przez to nie mogę wstać. Na domiar złego zapomniałem zabrać z miasta kilka mikstur leczniczych. Teraz muszę cierpieć przez swoją głupotę.
Postaram ci się jakoś pomóc. Na pewno nie zostawię cię z tym samego.
Dobrze to słyszeć. Wiedziałem, że zawsze mogę na tobie polegać.
Pewnie.
Co konkretnie potrzebujesz?
Wystarczy, jak przyniesiesz mi sześć sztuk ziela leczniczego i dwie sztuki górskiego mchu.
Okej.
Te rośliny powinny rosnąć w tej okolicy.
Znajdę to bez problemu.
Nie pogardziłbym także butelką wody.
Chyba.
Od tej całej wędrówki zdążyło mi już zaschnąć w gardle.
Dobra.
Jakoś to załatwię.
E, raczej nie mam tego w ekwipunku, ale okej. Myślę, że to nie będzie nic trudnego. No wiadomo, że trzeba było będzie, że trzeba będzie coś mu przynieść na tą nogę, nie? Więc jakby okej. Nasz pierwszy questik, dobra. Czy a jemu się coś tu zmieniło?
Nie masz może przy sobie butelki wody?
Mam, tylko po co ci ona?
Clarence potrzebuje się napić. Jego butelka świeci już pustkami.
No.
Trzeba było tak od razu mówić. Daj mu ją, niech mu wyjdzie na zdrowie.
Okej, tak zrobię. A tylko ja mam lekki pancerz? Nie, Clarence też ma. Dobra, już myślałem, że ja jestem tu jedynym żółtodziobem.
Hej, ty!
A czekajcie, mogę dać mu, dać mu od razu tą wodę, czy... E, czy dopiero cały pakiet?
Mam coś jeszcze dla ciebie.
Co takiego?
Prosiłeś mnie wcześniej o butelkę wody. Mam jedną przy sobie. Możesz ją sobie wziąć.
Tak jest.
Wielkie dzięki, Ronin.
A.
Tylko tego brakowało mi do szczęścia.
Okej. Tak się nazywamy.
A, wyśmienita.
Dobra.
Jeszcze raz wielkie dzięki.
Luzik.
Odwdzięczę ci się jeszcze kiedyś za to.
Nie pamiętam, wcześniej padło imię nasze? Nie. Chyba pierwszy raz dopiero powiedzieli po imieniu do nas. <laughs> Albo mi coś umknęło, ale okej. Okay. Dobra, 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 dobra. Sześć sztuk ziela leczniczego, dwie sztuki górskiego muchu. Okej.
Dobra, dobra, trochę tego potrzebujemy. No dobra, czyli ruszamy na jakąś e, wyprawę. No nie, nie jesteśmy żółtodziobem, więc też tak nie powinniśmy trząść portkami. Trochę mnie wkurzają te chrząszcze. O, tam jest pełno ścierwojadów. Ale poradzimy sobie. Tak jak mówię, jesteśmy już wojownikiem. W jakimś tam stopniu, więc dobra. Myślę, że warto porządnie tutaj wszystko przeszukać, te krzaczki. Czy czasami nie ma tu jakiegoś górskiego muchu, ale nie ma. To szkoda, bo w takim miejscu powinien być. No ale dobra. Ja widzę, że ogólnie sporo tych krzaczków. Okej, fajnie. Nie pożałowali budżetu na krzaczki. Dobra. Nie wiem, czy wbijamy od razu. Nie, może sobie poczekamy. Górski... Oj. Kurde, nie, nie blokuj się, stary. Górski ścierwojad. Okej. Surowe mięso, udziec ścierwojada? O kurde, to coś nowego. Ha. Nie no, spoczko. Oj kurde, nie, nie, nie wszystkie naraz. Nie, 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 bo to się źle skończy. No dobra, może dwójka tam jest? Albo stety. Kurwa mać. Te plamy krwi po wczytaniu nie zniknęły, nie? Dawaj, Ronin, kurde, nie załamuj mnie. No nie poszło nam to za dobrze. To znaczy, kurde, mocne te ścierwojady, nie? No ale dobra, no nie będziemy się mazgaić. O, dobra, pozbierajmy co się da. Eee, troszkę ciemno tutaj, nie ukrywam. O Jezu, przyzwyczaiłem się do tego sprintu w Arkonie, no i teraz cholercia trzeba będzie się odzwyczaić. No ale trudno. Coś tutaj więcej może być. Kretoszczury. Mam nadzieję, że nie jakieś górskie, tylko klasyczne, zwykłe kretoszczury. No i kurwa, już muszą dwa lecieć. Kretoszczury zawsze z daleka tak. Eee, nalajcie. Pięknie. Dobra. Ej, a teraz ten pasek wyboru przeniósł się na dół. No ale poza ekwipunkiem? Nie, może mi się wydawało. Dobra. Dobra, dobra. Ym, coś więcej tutaj? I wilki widzę. Ale muszę pamiętać, że wilki to też nie będzie problem. A zębacze to może mogą już być problemem. Zwłaszcza, że są dwa, więc może niekoniecznie bym chciał iść w stronę zębaczy. Okej. To miało być ziele lecznicze czy roślina? Mm, ziele lecznicze. A czyli mam, dobra, tylko tego mchu cholernego nie mam. A, no nie.
Niekoniecznie mi się pali tam, chociaż kurde... Może to tam będzie ten mech. Ale nie no, zębacze to są zębacze. Lepiej nie kozakować. E, nie kozaczyć, przynajmniej na początku. To się może bardzo źle skończyć. A, w tej gęstej trawie, kurde, mogę pominąć jakieś fanty. Ciekawe, czy... A, już wilczki mnie stargetowały, dobra. O, i tam cieniostwo sobie drzemie. Ciekawe, kto tutaj wcześniej był przed nami? Wiecie, po kim to są pozostałości, nie? Spadamy na te wilki. Nie ma się tutaj co czaić na nie. Z prostego względu, że nam przegonią statko kretoszczurów. Naprawdę. Dobra. Okej, a z, kurde, kretoszczur taki jeden był uparty, cały czas uciekał. Nawet ja nie mogłem go dogonić. Gdzieś tam uciekł, kurde, w stado dzików i się zrobiła e, niezła chryja. Więc dobra, pozwólcie, że wczytałem i zrobiłem to tak, jak powinno być zrobione. Ech, ogólnie tam jest cienioswór w lesie, tam są gdzieś dziczki, ale powiem wam, że ładnie to wygląda. Mhm. Nie no, naprawdę wizualnie, kurde, jest, jest mega plus. Może, chociaż trochę tych ziółek jest poukładanych, nie będę mówił, że za mało, bo to już takie czepianie się. Nie no, są tutaj. Wiecie, bo już były takie modyfikacje, ładnie wyglądało, ale były puste, nie? Nic nie było kompletnie do zebrania. Natomiast nie, tutaj jest git. No zapraszam. Okej, nawet całe statko. Tak jest, nie ma co się czaić. Młody krwiopijca, easy. Dobra. Auć. Dobranoc. Czy mogę z was coś wyciągnąć? Nie, zupełnie nic. Dobra, mia- miałem powiedzieć, jest ciemno w tym lesie, ale no w gęstym lesie musi być ciemno, nie? Więc już tutaj to jest takie czepianie się. Teraz zauważyłem tą aurę w tym kamiennym kręgu. Nie wiem, czy mam się bać, czy mam to sprawdzić. Czy jedno i drugie. Dobra. Jesteśmy po akcji z krwiopijcami. Jeszcze raz, tam nie idziemy. Tam są zębacze i szkielety. Szkielety się rzucają na zębacze. W miarę szybko załatwiają te zębacze, a później biegną do nas. No i jest lipa. Ech, <laughs> ogólnie dość potężnie oberwałem, cholercia. To ta walka z krwiopijcami drugi raz mi nie poszła. No ale trudno. Zastanawiam się, czy się nie wrócić na te zębacze, cholera. Czy tam nie będzie tego mchu. No bo jak zobaczyłem, jak te szkielety sobie radzą z tymi zębaczami, też jestem zaskoczony. Ale może lepiej nie. Bo no, szkielety są silniejsze ode mnie, więc ja mogę sobie gorzej poradzić z zębaczami.
Chociaż wiecie, kurde, jeszcze jest ten em, etap, że jestem przyzwyczajony do Gerina, który już był fajnie zrobiony. Taki, wiecie, z, razem z magią. E, I teraz muszę się odzwyczaić. Chociaż to nie jest taki całkowity żółtodziób, absolutnie nie. To jest dobry wojownik. O kur... O, aligator. Nie, może nie chcemy. To już wolę te dziki, które, dziki, które są tam. Ta. Eee, chociaż może przesadzę, może ten aligator też byłby w zasięgu. No, zapraszam. Robicie szarżę czy nie? Chyba nie, chyba się nie zdecydują, to może ja podejdę. Dwa naraz to jest zawsze problem. Dobra. Znaczy problem. O kurwa. Dobra, nie. Po prostu nie wszedł mi krytyk. Dobra. Dobranoc. Okej, po problemie. Martwię się, że ten mech... Yy, tak, to miał być mech? Górskiego mchu, że on byłby tam za tymi zębaczami przy tych skałach, nie? Na razie to kurczę żadnego mchu nie znalazłem i to mnie troszkę martwi. Chyba że... No nie, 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 żadnego mchu to ja tutaj nie mam. Ej, to mnie troszkę martwi, że może tam się lepiej wrócić. Tam są jaszczury. No już słyszę topielca. Znaczy myślę, że topielec czy jaszczur jest w zasięgu. Już chyba niepotrzebnie panikuję. Dobra, zobaczymy tego topielca. A, chyba niepotrzebnie panikuję po prostu. Jest chyba w pojedynkę, nie? No, trochę źle zacząłem. No, dobra. Mogłem to lepiej zrobić, ale nie, nie ma co panikować. Mm, o, szkielet jakiś. Ale nie, nawet dwa. Ale nic przy sobie nie mają. U, niedobrze. Tak się nie robi. Chyba że coś... Nie, nic takiego nie wpadło do plecaka. Teraz został jaszczur, też go roztegujemy. Mhm. Kurwa. No szlak. Dobra. Do tyłu. Okej. Kurde, jakoś odskakiwanie <laughs> nie idzie mi tak jak powinno. Ej, jest jakaś chatka. No kurde, jest kolejny jaszczur.
Martwię się, kurde, bo tego mchu nigdzie nie widzę. Pytanie, czy... Nie, no przecież niemożliwe, żebyśmy go nie znaleźli. Jest coś na skale, to może być to. To może być to, tylko ten drugi jaszczur to mnie troszkę przeraża. Znaczy, bo z, z tą ilością H P to nawet nie mamy szans, nie? Tak, dobrze. Dobrze, to już przynajmniej jestem spokojny, że nie muszę się wracać. Czy ktoś tu może mieszkać? Ciężko stwierdzić, cholercia. Ale sprawdzić nie zaszkodzi. Dobra. A, szczur jest, okej. O, tu jest przejście do topielców, dobra. Jezu, ale by było, jakby ten szczur mnie teraz tutaj załatwił. O Jezu, jaki byłby wstyd. Dobra, ale tu będę mógł się przekimać w razie W. Chyba. Chociaż w sumie to nie wiem, nie? Tak się rozpędziłem. I to nie wygląda źle, przecież tutaj jest świeże żarcie. Hmm, łóżko mamy i to całkiem wygodne. Ej, to nie wygląda jak taka zapuszczona ruina, nie? Absolutnie, nawet tutaj, no zobaczcie, no świeża zupa stoi. Wiadro z wodą. Tu mamy nawet piłę. Eee, czy możemy wejść?
Czym?
No, nie możemy. Dobra, pytanie, czy ja mogę sobie tutaj przekimać godzinkę? Na, na przykład, żeby się zregenerować? Um, nie mogę. A którą... Którą mamy godzinę? Nie chcę całego dnia przewinąć. Na przykład do... Oj, dobra, to nie. To jednak weźmiemy do rana, bo ja wieczorem tu nie będę chodził na bank. Ale w sumie też chyba będziemy powoli kończyć ten odcineczek, nie? Tak mi się wydaje. Mamy jeden górski mek, tak? Kurde, fajnie byłoby znaleźć drugi. Gdzieś tu w okolicy to przyszły odcinek. E, zacząłbym. Kurwa, o, oczywiście musiał. Oj, musiałem się. Dobra. No ty, kurde, dziadu. Come on. Dobra. No, nie poszło najgorzej. Czy problem jest, wiecie... Dobra. Problem jest taki, że boję się, że żarcia mi braknie na regenerację czy coś, dlatego te walki trochę są stresujące. A mogę tu na górę wejść nawet. Nie no, powiem wam, że naprawdę jest... Uuu, ruiny zamku. O tym mówił nasz dowódca, nie? Nie no, jest tu ładnie. No, dobra, tu sobie zakończymy ten pierwszy odcinek. Zdecydowanie jest ładnie, wizualnie tak. Chociaż trafiłem już na pierwsze, pierwszego buga z tymi plamami krwi, ale ogólnie jest tutaj ładnie. Dobra. I a, i dubbing też zrobił dobre wrażenie. Jakościowo też jak na razie jest spoczko, bardzo spoczko. Dobra, tu sobie zakończymy zdecydowanie ten odcinek. Także e, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.